Cześć, witamy Was. Przez media społecznościowe przewija się fala w tej chwili kwestii opłacania, gdzie opłacania i gdzie wędkowania od nowego sezonu 2024. No jest temat bardzo złożony i ciężki w zależności od tego, jakie kto ma możliwości. Zdajemy sobie sprawę, że wielu wędkarzy wędkuje w rejonach takich, że poza wodami PZW oni nie mają żadnego innego wyboru, więc dla nich myślę, że problem będzie mały. My z Andrzejem od 2 lat udało nam się dostać i wykupywać licencję Stowarzyszeniu Wędkarstwa Sportowego, które założyli byli członkowie PZW na byłej wodzie PZW, z której PZW w 2010 roku zrezygnowała. Wędkowanie czy w stowarzyszeniach, czy na wodach komercyjnych, czy na tak zwanych wodach zerowych, no jest problemem, powiedziałbym, dla wędkarzy spinningowych. Bo wędkarze spinningowi, wiadomo, jest to inna zasada. Te łowiska stowarzyszeń, łowiska komercyjne generalnie są nastawione na karpiarzy lub wędkarzy, którzy siadają na zasiadce, czy to federowej, czy to gruntowej. Chcąc wędkować na spinningu łowisk stowarzyszeń czy komercyjnych, no jest bardzo mało albo mało się o nich słyszy.
A na wodach stowarzyszenia zawsze trzeba zwracać uwagę na to, jeżeli chodzi o spinningistów, że po prostu komuś nie przeszkadzać, nie? Są to miejsca, gdzie się wywozi te zestawy i zawsze może dojść do jakiejś kolizji, gdzieś się komuś ściągnie zestaw, a więc tym trzeba uważać. Przed chwilą Jurek też powiedział, że szukamy takich wód jak zerówki. Zerówki to nigdy, nigdy, może nigdy nie, ale od pewnego czasu to już nie jest, że to jest woda, która do nikogo nie należy. Każda woda, taka ta przysłowiowa zerówka, ma już dzisiaj swojego właściciela i tak czy do końca my też tam legalnie wędkujemy.
Nie jesteśmy przekonani do końca.
Nie jesteśmy przekonani. Nie jesteśmy przekonani. Słuchajcie, no czasem jedziemy gdzieś, ale też zdajemy sobie sprawę z tego, że tam też jest jakiś właściciel i może dojść w jakimś czasie, czy jak ktoś nas gdzieś <laughs> dopadnie, że może dojść do jakiegoś konfliktu. Także zdajemy sobie z tego sprawę i tak jak Jurek powiedział, jest to ciężki temat dla osób, które nie mają wyboru i wędkują tylko na PZW, bo nie ma gdzie. Są takie miejsca w Polsce, gdzie po prostu jest ograniczona Ilość tych zbiorników. Większość z nich jest gdzieś wydzierżawiona przez Polski Związek Wędkarski i oni już nie mają takiego komfortu, żeby gdzieś sobie gdzieś coś pojechać, poszukać. My mamy, bo jest tu wzdłuż naszej pięknej rzeki Odry, jest tych miejsc dosyć sporo, miejsc takich pożwirowych, no ale tak jak powiedziałem, nie zawsze to już jest woda, która nie ma żadnego właściciela. W zasadzie wszystkie już tego swojego właściciela mają i na to też trzeba uważać, nie? <clears throat> Jeżeli chcemy zachowywać się, powiedzmy, można powiedzieć sportowo, no to właśnie, czy my tam powinniśmy być? I tu znowu jest zagwozdka, czy opłacamy PZW i z tym spinningiem tylko trzymamy się tych wód Polskiego Związku Wędkarskiego, bo tak jak Jurek wspomniał, te wszystkie wody stowarzyszenia, wody komercyjne, tak jak powiedziałem, tam może dojść do konfliktów, gdzie na przykład wędkarze sobie wywożą swoje zestawy karpiowe, bo tak w 80%, jak nie 90% jest i tam też może do jakichś konfliktów dochodzić. Także jest jakaś zagwozdka, jest czas do przemyślenia, jeszcze parę dni nam do nowego roku zostało, do nowych opłat i słuchajcie, coś trzeba wybrać.
Coś trzeba wybrać.
My jesteśmy w komfortowej sytuacji, bo mamy albo stowarzyszenie, no albo PZW, albo opłacamy i stowarzyszenie, opłacamy PZW, ale tylko z powodu jednego, z jednego powodu, spinningu. Tylko z tego powodu.
Posłuchajcie, opłata czy w PZW, czy w stowarzyszeniu, one są po prostu opłatami zbliżonymi. Przy czym, tak jak żeśmy powiedzieli, w stowarzyszeniu macie 2, 3 wody o jakimś tam powierzchni, natomiast PZW jest tych wód trochę więcej. My tu nie zachwalamy PZW, żeście mnie dobrze zrozumieli. Staramy się być obiektywni i mówić o tym, co się dzieje i jak się dzieje. Spinningiści naprawdę mają duży problem. Łatwo się mówi zrezygnować z wody PZW. No, to zrezygnowało w tym roku około 74 tysięcy. Z tego, co nieoficjalnie się mówi, to nawet chyba więcej już to przekroczyło, bo to był stan na 31 sierpnia. We wrześniu dalej wychodziły osoby, które nie opłaciły i Polski Związek Wędkarski o tym wie, o czym nie informuje nas, bo to wiadomo, wszystko utajnione zostało. No, zobaczcie, następna sprawa, nie wiemy, co będzie dalej z PZW, bo nowy statut, który ma być uchwalony 17 lutego na nadzwyczajnym Krajowym Zjeździe Delegatów, przewiduje już Że niektóre okręgi stracą płynność finansową. Jest przedstawiony wariant, co się będzie wtedy działo, że następny okręg będzie go przejmował. Wiadomo, również i z długami. Jak to się potoczy? Nikt z nas tego nie wie i nikt z nas nie jest mądry. Myślę, że rezygnacja sama z PZW dla wielu wędkarzy będzie tak dużymi kosztami, że również będą mieli wielki problem. Sami wiemy o tym dobrze, bo opłacamy i stowarzyszenie, i Polski Związek Wędkarski tylko z tego, że chcemy po prostu mieć możliwość spinningowania, chociaż tej ryby drapieżnej w tych łowiskach jest coraz mniej. Trzeba się liczyć z tym również, że skoro Wody Polskie kontrolują operaty rybackie na obwodach rybackich, wiadomo, że większość tych z naszych pieniędzy pójdzie na obwody rybackie, żeby po prostu PZW tego nie straciło. Jak będą zarybiane te wody pożwirowe, czy tam, gdzie wydobywano piasek, czy w inny sposób, które koła się opiekują, ze samych składek będzie bardzo ciężko, tym bardziej, że prawdopodobnie również ma być obniżona ze składki i ogólnokrajowej, członkowskiej, i ze składki okręgowej procent, ile koło będzie dostawało z tego. Nie wiem, na ile jest to prawdą, bo o tym nikt nie mówi i nikt nie chce opublikować uchwał, że prawdopodobnie z 45 zeszło to do 40%, ale mówię, jest to prawdopodobne, jeszcze raz zaznaczam, bo po prostu nie ma gdzie tego sprawdzić. Nie będziemy was zanudzali, pozostawimy was.
Ale też najlepsze z tego wszystkiego, najlepsze też powiem w cudzysłowie, jest to, że po prostu to są nasi pracownicy. To są nasi pracownicy i oni dbają o to, żebyśmy się niczego nie dowiedzieli. No tak przynajmniej to na razie wygląda. Bo to, co mówi Jurek przed chwilą, nawet to nie jest opublikowane, jakie będą składki w przyszłym roku u nas, gdzie mówi są koła, które gdzieś miały już gotowe tabelki. <clears throat> Gdzieś zamieszczone to zostało na Facebooku przez Jurka, <clears throat> a u nas jeszcze nic nie wiadomo. Nie mówię o stowarzyszeniu, tylko mówię o Polskim Związku Wędkarskim. No niestety tak to jest. Nasi pracownicy, no bo to są nasi pracownicy, tak jak przed chwilą powiedziałem. <clears throat> No właśnie. Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, jak nas traktują i jak do tego podchodzą.
Jak to rozmawiałem w zeszłym roku z jednym z prezesem z naszego powiatu, przyjdzie pan opłacić, to się pan dowie. Nie chciał przez telefon powiedzieć, jaka jest opłata.
Ale słuchaj, ale Jurek, ale to nie jest żadna tajemnica, to nie powinno być tajemnicą.
No ja rozumiem. No to samo to, że okręgi do końca września uchwaliły opłatę okręgową, a publikowały to dopiero w grudniu. Też nie wiadomo po co i na co, bo wiadomo, że to nie jest żadna tajemnica, bo my i tak musimy to opłacić i musimy się dowiedzieć. Nie chcę już naciągać tematu. Jak to niektórzy z Was mówią, zaczyna to być pomału mała polityka wędkarska prowadzona. Jak to się będzie dalej działo, zobaczymy. Co przyniesie nowy rok, ilu z nas opłaci, ilu z nas zrezygnuje i w jakim kierunku będą szli ci wędkarze, którzy zrezygnują. Bo wiadomo, że na pewno koszta wcale nie będą mniejsze, może możliwości za to wędkowania i łowienia ładniejszych ryb będą większe. I oby w nowym roku każdy z Was wybrał tak, żeby mu się to i finansowo opłacało, i łowił ładne ryby. Trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia w następnych filmach wędkarskich.